sto osiemdziesiąt szczytem. Hamowanie przed przystankiem. Trzy prawy z drogi, nie ciąć, nie wypuszczaj znak. sześćdziesiąt, siedem lewy prawy, osiemdziesiąt, szczyt lewą śmiało, sto dwadzieścia, pięć prawy plus ciąć, do sześć lewy szczytem późno ciąć.
Czekaj.
Do siedem prawy śmiało, uwaga, osiemdziesiąt, hamowanie szykana. Trzy prawy nie ciąć za hydrant, do le-, jeden lewy z tyłu. Trzy prawy plus nie ciąć na główną. Trzy lewy plus przyciąć, do trzy prawy ciąć śmiało. trzysta. siedem. siedem prawy, czterdzieści hamowanie, uwaga, cztery lewy wypuść z hamowaniem, do trzy lewy długi zacisk, syf na wyjściu. pięćdziesiąt. cztery prawy śmiało ciąć, sto dwadzieścia. trzy prawy długi zacisk, przyciąć śmiało, uwaga, pięć. Uwaga, sześćdziesiąt, hamowanie, trzy lewy na szuter, nie ciąć. pięćdziesiąt szczytem, siedem prawy z hamowaniem, dwa lewy krótki. sto. Hamowanie, dwa prawy krótki z uwagą wolną. osiemdziesiąt na szczyt. Uwaga, siedem lewy ze szczytu, trzydzieści, hamowanie, pięć prawy. Do cztery lewy ciąć głęboko. sto, hamowanie, trzy lewy na główną przyciąć. siedem prawy długi wypuść, uwaga, dwa prawy z drogi od lewej. pięćdziesiąt, szczyt lewą, sto pięćdziesiąt. Hamowanie, dwa prawy krótki, przyciąć, nie ciąć, syf. cztery lewy śmiało nie ciąć. sześćdziesiąt. cztery lewy plus ciąć. dwieście hamowanie. cztery prawy krótki nie ciąć, do pięć prawy długi. Uwaga, trzydzieści, cztery prawy wypuść, do cztery prawy krótki ciąć, może ciąć. Do pięć na sześć lewy długi śmiało. sto, trzy prawy długi za szczytem przyciąć syf. osiemdziesiąt, cztery lewy szeroko, nie ciąć kamień.
czterdzieści, cztery lewy minus, do sześć prawy przyciąć śmiało, osiemdziesiąt, trzy lewy nie ciąć na główną, siedem prawy długi, dwieście,
Dobra.
siedem lewy szczytem śmiało, osiemdziesiąt, hamowanie, dwa prawy z drogi w tył, nie ciąć, cztery lewy śmiało długi, pięć na cztery prawy śmiało, nie ciąć pień, sto dwadzieścia, szczyt lewą śmiało, osiemdziesiąt pięć, lewy prawy zuza, nie ciąć, dwieście, hamowanie na lewym, trzydzieści, dwa lewy na główną, nie ciąć za szczytem, pięć prawy długi śmiało, osiemdziesiąt, trzy lewy zacisk śmiało, późno przyciąć, sześćdziesiąt, pięć prawy plus, do sześć prawy plus śmiało, osiemdziesiąt, siedem lewy, do sześć prawy długi przyciąć, do siedem lewy, tak, dwieście pięćdziesiąt, trzy lewy krótki, przyciąć za drzewo, czterdzieści, szczyt lewą śmiało, sto dwadzieścia, siedem prawy lewy podwójny śmiało,
Czekaj. Dobra.
osiemdziesiąt, szczyt lewą śmiało, sto.
Dobra.
Hamowanie, trzy lewy nie ciąć, sześćdziesiąt, no właśnie, sześćdziesiąt, trzy prawy nie ciąć, przyciąć, do trzy prawy przyciąć, lewy nie ciąć, do trzy lewy nie ciąć, osiemdziesiąt, uwaga, cztery prawy trzymaj z hamowaniem, jeden lewy w tył nie ciąć, sto dwadzieścia, hamowanie, trzy prawy nie ciąć na główną, pięć lewy długi śmiało, pięćdziesiąt, hamowanie, trzy lewy prawy na główną nie ciąć, osiemdziesiąt, siedem prawy długi wypuść z hamowaniem, do cztery prawy krótki nie ciąć z drogi, trzydzieści, cztery prawy krótki śmiało, sześćdziesiąt, trzy lewy plus ciąć, osiemdziesiąt, siedem prawy przyciąć, sześćdziesiąt, siedem prawy, do siedem lewy wypuść z hamowaniem, jeden lewy do tyłu na główną, trzysta, hamowanie trzy prawy plus ciąć chodnik, siedem lewy, o kurde,
Aj, Magda.
Wysiadać? O, super. siedem lewy. sto hamowanie, dwa prawy w tył, szeroko nie ciąć.
Spalone gumy.
O, no tak. sto hamowanie, dwa lewy krótki, syf. Syf. siedem prawy, do sześć prawy krótki, nie ciąć. Uwaga, cztery lewy plus, nie ciąć śmiało. sześć na siedem prawy przyciąć śmiało. czterdzieści siedem lewy szczytem śmiało. sześćdziesiąt trzy na cztery prawy przyciąć. osiemdziesiąt cztery prawy lewy przyciąć śmiało. sto. siedem prawy pod górkę.
Dobra.
Do siedem prawy krótki. Do sześć prawy krótki przyciąć śmiało, może hopa. Do siedem prawy, osiemdziesiąt, siedem lewy szczytem śmiało, sto dwadzieścia. Uwaga, hamowanie na szczycie, sześć prawy lewy szczytem późno ciąć, sto hamowanie, trzy lewy plus na główną. Syf. sto pięćdziesiąt, pięć prawy długi plus śmiało, trzysta szczytem. Hamowanie przed przystankiem, trzy lewy z drogi przyciąć. siedem prawy, osiemdziesiąt, siedem prawy, sześć lewy ciąć śmiało, sześćdziesiąt, uwaga, cztery prawy nie ciąć, syf. sto, siedem lewy długi śmiało, osiemdziesiąt, szczyt prawą, do pięć lewy długi zacisk śmiało, sto, sześć lewy szybki za szczytem szeroko, trzydzieści hamowanie, cztery na sześć prawy krótki, sto ciąć, cztery prawy szeroko, tak, cztery prawy z drogi za płot, osiemdziesiąt, sześć lewy śmiało, do uwaga czterdzieści hamowanie, siedem prawy do jeden lewy w tył, chyba można ciąć pole.
Czekaj, czekaj, cztery na sześć prawy krótki. Dobra.
Shooter. sto pięćdziesiąt ciąć, uwaga dziury. Hamowanie trzy prawy na główną. osiemdziesiąt, sześć lewy śmiało przyciąć, do pięć na sześć prawy podwójny, osiemdziesiąt ciąć, cztery lewy krótki, nie ciąć szeroko, trzysta.
siedem prawy na szczycie śmiało, sześćdziesiąt, ostre hamowanie przed szczytem, trzydzieści trzy lewy z drogi krótki. dwieście. Hamowanie, cztery lewy krótki, szeroko nie ciąć. sto dwadzieścia ciąć. siedem lewy wypuść, czterdzieści, cztery lewy minus szczytem, osiemdziesiąt, szczyt lewą śmiało, sto dwadzieścia, siedem prawy lewy prawy na wprost śmiało, czterdzieści, hamowanie szczyt lewą, do cztery prawy przyciąć, do pięć prawy szczytem śmiało, do pięć prawy śmiało, uwaga, trzy lewy plus zacisk, sześćdziesiąt, siedem lewy z hamowaniem, cztery na pięć prawy za szczytem, osiemdziesiąt szczytem śmiało, hamowanie przed drugim szczytem, cztery prawy za szczytem, trzy lewy krótki, czterdzieści trzy lewy krótki przyciąć, do trzy prawy nie ciąć, osiemdziesiąt, siedem prawy długi, dwieście, siedem lewy długi, szczyt śmiało, sto dwadzieścia, hamowanie ostre, dwa prawy od lewej z drogi, z uwagą, na wyjściu syf.
Siedem lewy.
Tak.
Dwieście.
Na wyjściu syf. sto pięćdziesiąt ciąć. cztery prawy plus, sto pięćdziesiąt. Szczyt lewą śmiało, pięćdziesiąt, ostre hamowanie, trzy lewy krótki za znak, nie ciąć. sto dwadzieścia. pięć prawy plus trzymaj, do trzy lewy minus nie ciąć. dwieście pięćdziesiąt. Hamowanie trzy lewy nie ciąć, syf wąsko. trzy prawy nie ciąć, wąsko syf. sto szczytem. siedem lewy śmiało nie ciąć, sto pięćdziesiąt. siedem lewy nie ciąć z hamowaniem, czterdzieści cztery lewy wypuść. Do cztery lewy krótki przyciąć na główną. sto pięćdziesiąt. siedem lewy szczytem śmiało, sto. cztery lewy minus trzymaj przyciąć. cztery prawy plus śmiało. dwieście przez metę.